Ale nic od niego nie chcę. Zakochałaś się. Co ty gładziesz? Nie kocham go. Dlaczego uważasz, że jestem zakochana? Nawet dłuższa czy krótsza wersja? Dłuższa jest po chińsku. Wybacz, mózg mi się zagotował. Szef jest w tobie zakochany? Tak. Znasz go. Jest nieśmiały i nie chciał powiedzieć tego wprost, ale dał do zrozumieć. Co jeszcze mówił? Zapytał: Panna? Co dalej? Jak to, co dalej? Zrobił to we wiadomym celu. Chciał wiedzieć, czy jestem panienką. A jesteś? Oczywiście. Chodziło mu o to, czy jestem dziewicą. Skoro pyta o takie rzeczy, ma poważne zamiary. Nie będę z Tobą o tym rozmawiać. Dziewictwo to rzecz święta, a nie powód do plotek. Poza tym jestem damą, a Tobie daleko do dżentelmena. Mogę to wyjaśnić. Martwiłam się. Ostatnio dziwnie się zachowywałaś. Dzwoniłam, ale nie odbierasz. Zostawiłam komórkę w domu. Jesteś smutna. Co się stało? Przypomniał mi się tata. Nigdy o nim nie mówiłaś. Przepraszam, muszę lecieć. Zobaczymy się później. Kup ostrą paprykę, czosnek i cebulę. Z tego co mam, nic nie przygotuję. Zaczynasz dietę mleczną? Stosowałaś już owocową, brokułową, potem były zupy. Spróbuj mnie i jeść. A ty spróbuj się zamknąć. Nie zapominaj, że ja tu jestem szefem. Przepraszam. Nic nie tknęłam od dwóch dni. Piję mleko jak wstanę. W południe, po wyjściu spod prysznica, muszę mieć chłopaka. W tym celu muszę schudnąć. A żeby schudnąć, muszę pić dużo mleka. Przestań, bo zaczniesz przypominać krowę. Nie zamykaj. Twój wujek powiedział mi, co się stało w wydawnictwie. Wszystko wyjaśnię. Nie potrzebuję wyjaśnień. Dziś nie jest dobry dzień. Ponoszę za to winę. Marisa również. Nikt nie ponosi winy. Niepotrzebnie myślę o smutnych rzeczach. O jakich smutnych rzeczach? O kłamstwie, w którym żyję. I o tym, że nie byłam statą, gdy umierał. Połóż kwiaty na jego grobie. To cię uspokoi. Jest pochowany w Meksyku. Zadzwoń do wojka i powiedz, że wrócisz wieczorem. A ja dopilnuję, żebyś za kilka godzin stała nad grobem ojca. Znowu się popisujesz. Próbuję tylko pomóc. Daj mi szansę. Jedźmy na grób twojego taty. Może wtedy twoja dusza zazna spokoju. Zaufaj. Zaskoczył mnie twój telefon. Chciałem mieć pewność, że jesteś. Co się stało? Mamy wyniki badań DNA. Wszystko gotowe? Dziękuję. Załatwiłem. To szaleństwo. Odwieź mnie do domu. Taka podróż dobrze ci zrobi. Poza tym już wynająłem samolot. A może bo się ze mną lecieć?

Marłaś. Mamo, pozwól mi wyjaśnić. Oszukałaś nas wszystkich. Żyjesz. Wytłumaczę ci. Nie chcę tego słuchać. Kłamczucha. Co robisz na grobie mojego męża? To mój tata. Umarł ze zgryzoty. Zawiłaś go swoim kłamstwem. Nie przynoś kwiatów. Nie chcecie cię więcej widzieć. Dla mnie nie żyjesz. Jaki jest wynik testu? To mój syn. Mówiłam, że nie łamię. Dotrzymam słowa i dam dziecku moje nazwisko. Mógłbyś z nim porozmawiać. Wykluczone. Jeśli chcesz, zrób to sama. Ja nie potrafię. To nie jego wina. Beto jest ofiarą tej sytuacji. Całkowicie się z Tobą zgadzam. Będę łożył na jego utrzymanie. Niczego mu nie zabraknie. Nie chcę Twoich pieniędzy. Chcę, żeby mój syn miał ojca. To pieniądze dla niego. Po ośmiu latach dowiaduję się, że mamy razem dziecko. Co mam zrobić ze swoim życiem? Wyrzucić do śmietnika? Zranić moich bliskich? To niesprawiedliwe. Nie stwarzaj problemów. Moje kłamstwo zawiło ojca. Umarł przeze mnie. Tyle razy skłamałam. W gniewie nie umiałam myśleć. Potrafiłam tylko się bronić. Chciałam zacząć od nowa. Pogrzebać głupią kandydę. Nie. nie byłaś głupia. Jasne, że była. Nie wiedziałam, że Patricio mnie zdradza. Nie tylko z moją siostrą. Skłamałam ze złości. Chciałam odegrać się na innych. Ból i gniew czasami popychają nas do szaleństwa. Matko Boża nie potrafię przestać myśleć o Candy. Bardzo za nią tęsknię. Czuję się winny. Wiesz, jak ją kochałem. Była moim życiem.